Skipper T V spod Biogradu, aktualizacja pogody. Wieje tak jak miało wiać, czyli do dwudziestu pięciu węzłów w porywach. Popatrzmy sobie, tak to wygląda pod Biogradem. Już się nam układają tutaj po wodzie pasemka, pasemka elegancko. A tutaj, proszę bardzo, są jachty, które płyną obok nas. Niektórzy próbują na większej ilości żagli, a my sobie płyniemy, my sobie płyniemy, proszę bardzo, na przednim samym żagielku, osiągając nawet sześć węzłów czasami w porywach. D S C nam się włączyło, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje, co się dzieje, wiecie, wiemy, co się dzieje? Czy nie wiemy, kochani? Nie wiemy jeszcze, zaraz, zaraz zajrzymy. No i co? Wychodzi na to, że prognoza się sprawdza. Dla tych, którzy pytają i są bardziej na południu, wyrywajcie w kierunku północy, jeżeli spieszycie się do Sukoszanu, jesteście gdzieś w okolicach Szybenika, bo to się będzie rozwiewało najprawdopodobniej jutro, tak zgodnie z prognozami. Dzisiaj też po dwunastej też będzie mocniej wiało, bo już mocniej wieje niż jak wypływaliśmy. A jutro, jutro chyba będzie zgodnie, zgodnie z Aladynem, e, tak, tak wiało, e, że być może trzeba będzie trochę postać. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, żeglujcie bezpiecznie, trzymajcie się, cześć.